Cześć kochani, Jessica z tej strony, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przynoszę ze sobą moją kosmetyczkę, w której mam moje produkty pielęgnacyjne do twarzy. Znowu jestem bez makijażu, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda moja cera. Oczywiście nie jest idealna, ale nikt nie ma idealnej cery, więc to jest moja tajna broń na to, żeby było lepiej, bo uwierzcie mi, jest dużo, dużo lepiej niż było kiedyś i <laughs> unikałam aparatu albo starałam się robić mocny makijaż, żeby nic nie było widać wcześniej, kiedy zmagałam się tak bardziej intensywnie z trądzikiem. Teraz już jestem niby na najlepszej prostej, żeby z tego wyjść, ale uwierzcie mi, kiedy tylko myślę, że moje problemy już są rozwiązane, <laughs> znowu nawraca problem, więc odpukać na razie jest ok, ale jak będzie, to zobaczymy. Teraz znowu będę podróżować, więc moja skóra fatalnie znosi samolot, więc mam <laughs> nadzieję, że jakoś sobie poradzę. Pierwsza uwaga, jeżeli słyszycie stukania, jestem u babci, moja babcia dzisiaj przejęła kuchnię, zresztą jak każda babcia, więc robi niesamowite smakołyki, ale już tam siedzi kilka godzin, więc stwierdziłam, że jeżeli mam czekać, aż wyjdzie, to się pewnie nie doczekam, dlatego mogą być stukania i pukania. A druga uwaga, zapraszam Was również na mój Instagram, Snapchat, Facebook, wszystkie linki będziecie mieć podane na dole. Ja już nie przedłużam, zaczynamy. W dzisiejszym filmiku nie chciałabym poruszać tematu demakijażu, ponieważ zrobię o tym oddzielny filmik, kiedy już usiądę w jednym miejscu i będę miała wszystkie te kosmetyki, które lubię, a teraz na chwilę obecną po prostu pożyczam produkt od mojej babci, którego tak do końca nie znam. Wcześniej po prostu używałam oleju kokosowego, więc pomijmy temat demakijażu. Następnie oczyszczanie. Ja moje codzienne oczyszczanie zaczynam od tego produktu. Jest to Cethapil DERMOCONTROL do skóry trądzikowej. Ta buteleczka akurat została zakupiona w Niemczech i możecie go dostać wszędzie za granicą. W Niemczech musiałam go ściągać do apteki, w Stanach jest dostępny dosłownie wszędzie, CVS, Target, Walmart, cokolwiek. W Polsce ja go kupuję w Superfarmie, też to jest bardziej produkt apteczny. Więc jestem naprawdę z niego zadowolona. Używam go od 2013 roku, a mamy 2017, więc to jest po prostu produkt dla mnie niezastąpiony. Próbowałam w międzyczasie się przerzucić na coś innego, ale nic tak świetnie nie działa na moją skórę, więc po prostu już z tym nie walczę i to jest mój ulubiona pianka do oczyszczania skóry. Ja peelingu jako peelingu nie robię. Wcześniej byłam na kwasie salicylowym, takie płatki namoczone kwasem salicylowym. One się świetnie u mnie sprawdzały w okresie letnim i dalej do nich powracam, jeżeli mam jakiś większy problem na skórze, ale w czasie zimy one trochę zbyt przesuszały moją skórę i zauważyłam, że dają odwrotny efekt. Ja już wspominałam o tym nieraz, jeżeli przesuszamy skórę, skóra reaguje ochronnie, czyli produkuje jeszcze więcej sebum i pojawia się jeszcze więcej zmian, więc postanowiłam, że Już czas chociaż na chwilę o nich odpocząć, może wrócę do nich latem, zobaczę, w jakim stanie będzie moja skóra. Następnie robiłam taki a la peeling szczoteczką w domu. To nie była taka szczoteczka typu Clear Sonic, tak to się nazywa, tylko to była zwykła szczoteczka zakupiona w Biedronce na współę z moją mamą. Ja miałam jedną szczoteczkę, mama miała drugą główkę, wiecie, te co tylko się zmienia na górze. One dawały naprawdę fajny efekt, skóra była doczyszczona, bardzo gładka po pielęgnacji, ale tak jak mówię, jestem teraz u babci, więc teraz na chwilę obecną tego nie mam, więc nie mam Wam nawet jak pokazać tej szczoteczki. Więc tak naprawdę na chwilę obecną bardziej spokojnie podchodzę do pielęgnacji. Jedyne oczyszczanie, takie typowo, typowo oczyszczanie to jest ten produkt. Następnie, jeżeli chodzi o nawilżanie, postanowiłam, że już czas zacząć działać troszeczkę przeciwzmarszczkowo, ale też bez przesady. W mojej magicznej kosmetyczce znalazłam ten produkt. Chciałam znaleźć serum, które byłoby typowo nawilżające, niekoniecznie przeciwzmarszczkowe, ale przecież produkty nawilżające też działają tak naprawdę na wszystko, bo też trochę chronią przed trądzikiem, też trochę zabezpieczają nas przed utratą sprężystości w skórze, więc postanowiłam, że to już czas. <laughs> Mam ten produkt od listopada, teraz mamy styczeń. Ja już jestem na wyczerpaniu. Mówię Wam, codziennie, codziennie go używam. Na początku bałam się. To jest Dermedic Hydrain 3 Hialuro, serum nawadniające twarz, szyję i dekolt. Więc bałam się, że będzie mnie zapychał. W końcu się zdecydowałam, ponieważ przeczytałam bardzo dużo pozytywnych opinii w internecie. Niektórzy mówili, że ich nawilżał, inni mówili, że ich nie nawilżał, ale przede wszystkim jedna opinia się zgadzała, że nie zapychał. I powiem Wam szczerze, że moja skóra jest w dużo lepszym stanie, jest dobrze nawilżona. Nie mam żadnego problemu. Nawet moja mama dotykała mojej skóry, kazałam ją przebadać i stwierdziła, że faktycznie skóra jest lepiej nawilżona niż była wcześniej. Więc jak dla mnie się sprawdza. I tego produktu w zależności jak potrzebuję, na pewno używam zawsze rano pod krem i czasem używam go wieczorem też pod krem, ale chyba że już nakładam tyle produktów, że już stwierdzam, że nie ma sensu, ale rano zawsze go nakładam. Tylko rano nakładam również Cethapil DERMOCONTROL, który ma w sobie SPF 30. On chroni nas przed każdym typem promieniowania słonecznego, więc jest naprawdę fajny. Nawilża, zwłaszcza w połączeniu właśnie z tym, to jest teraz mój duet. Moja skóra jest bardzo dobrze nawilżona. I ostatni produkt, który używam zarówno rano, jak i wieczorem, jest to Sylveco łagodzący krem pod oczy Brzoza. To jest krem, którym zaraziłam moją mamę, babcię, ciocię, <laughs> pół rodziny. Jest naprawdę genialny, polecam go każdemu, zwłaszcza jeżeli macie bardzo delikatną skórę wokół oczu. Moja mama miała makijaż permanentny, wykonaną kreskę na dole i od tego czasu miała bardzo duży problem, żeby znaleźć krem, który by jej nie podrażniał, i to jest właśnie krem który robi wszystko i też bardzo dobrze nawilża, więc polecam Wam. I to stosuję rano i wieczorem. Robiąc podsumowanie, to są wszystkie kosmetyki, które ja stosuję rano. Oczyszczanie, nawilżanie. Także i jestem gotowa. Wszystkie te kosmetyki świetnie sprawdzają się pod makijaż. Wieczorem mam trochę więcej zabawy z kosmetykami, trochę działającymi antystarzeniowo, ponieważ mam 24 lata, więc lepiej zapobiegać niż leczyć. Zawsze nam to powtarzali na zajęciach z kosmetologii, więc ja zapobiegam. Zaczynam oczywiście od oczyszczania twarzy moim Cetaphilem, ale on się zupełnie nie nadaje do zmywania makijażu, to od razu mówię, więc to jest po zmyciu makijażu, na przykład olejem kokosowym, tak jak ja to robiłam ostatnio. Kiedy skórę mam już oczyszczoną, używam tej maski. I to są nowe opakowania, ale pokażę Wam, że biorę tą maseczkę <laughs> bardzo, bardzo poważnie. Kupiłam jej trochę na zapas. Oni tutaj zalecają, żeby stosować ją pomiędzy godziną 22 a 1 w nocy, kiedy odnowa komórek jest zwiększona. Oprócz tego co 3 dni w serii zabiegów 8, więc też nie możemy jej stosować za długo. A dlaczego? Ponieważ tutaj mamy kwas migdałowy i 2% LAGC, czyli działamy rozświetlająco przede wszystkim na skórę. Jest to maseczka naprawcza stymulująca cykl nocnej odnowy komórkowej, redukuje blizny potrądzikowe, wygładza i zmniejsza pory, widocznie rozświetla skórę. I wszystko to, co jest tutaj napisane, działa. Powiem Wam szczerze, że ja zwłaszcza tutaj, ja nie wiem, o co chodzi, jedną stronę mam naprawdę czystą, a tutaj mam przebarwienia i tu pojawiają się nowe zmiany. Ale odkąd zaczęłam stosować to, te zmiany ustały, albo przynajmniej jak coś wyszło, to następnego dnia po nałożeniu tej maseczki po prostu było zeschnięte i nie rozwijało się w stan zapalny. Oprócz tego faktycznie widzę, że skóra, zwłaszcza następnego dnia, jest rozświetlona. Jeżeli stosowałam tą maseczkę, przechodzę prosto do kremu i jest to krem z Sylveco. Krem naturalna pielęgnacja skóry wrażliwej, atopowej, przesuszonej, brzozowo-nagietkowy z betuliną. Jest to dla mnie nowość, którą dopiero niedawno zaczęłam stosować. Jest to forma bardzo bogatego kremu. Tutaj mamy wosk pszczeli, także ona zostawia na skórze taką powłokę i to jest powód, dla którego stosuję ten krem tylko wieczorem. Nie sprawdzałam go pod makijaż, ale nie wiem, czy widzicie, ale ta skóra się po prostu świeci. Jednak nie przeszkadza mi to w żaden sposób, wręcz przeciwnie, czuję, że Odpowiednio nawilża moją skórę i faktycznie rano skóra jest bardzo ładnie nawilżona. I jeżeli nie używałam maseczki, to <laughs> wtedy oczywiście używam tego, czyli serum nawilżającego. Podsumowując, tak wygląda moja pielęgnacja wieczorna. Coś, co używam codziennie i coś, co używam na zmianę. Tak wygląda cała moja pielęgnacja. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogłam. Jak widzicie, próbowałam połączyć pielęgnację cery trądzikowej, potrzebującej nawilżenia i z przebarwieniami równocześnie. Myślę, że mi się to całkiem nieźle udało. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam do następnego filmiku. Cześć!